Łukowskie Forum Rozwoju realizowało w pięciu miejskich szkołach podstawowych projekt pod nazwą Łukowska Młodzież w Akcji.
Kończymy realizację projektu Łukowska Młodzież w Akcji. W ramach projektu oprócz szkoleń, oprócz wyjazdu do Lublina, młodzież sama zrealizowała projekty we wszystkich szkołach podstawowych na terenie miasta. Jesteśmy w szkole podstawowej numer cztery, gdzie młodzież wspólnie ze szkołą realizuje takie zadanie od, od roku już tak naprawdę, czyli taka strefa sportu, rekreacji na terenie szkoły. My dołożyliśmy swoją cegiełkę i zakupiliśmy w ramach tego projektu stół do piłkarzyków. No, jest to ogromna atrakcja, jestem zaskoczony, bo w dobie smartfonów to myślę, że jest to taki fajny element, który odciąga młodzież od tych nowych technologii.
W szkole podstawowej numer cztery w Łukowie spędzamy aktywne przerwy. Dzięki dobrej współpracy samorządu uczniowskiego i Rady Rodziców pozwoliliśmy sobie na zakup z takich sprzętów sportowych, takich jak na przykład ten tutaj stół do piłkarzyków, mamy stół do bilarda, mamy cymbergaja, mamy również stoły do tenisa stołowego. Dzięki temu podczas przerw nasi uczniowie nie siedzą w komórkach, tak potocznie powiem, nie spędzają czasu nieaktywnie, tylko właśnie mobilizują się, tworzą sobie drużyny, wychodzą na korytarze, często przychodzą przed lekcjami albo zostają też po lekcjach i korzystają z tego zakupionego sprzętu. Dzięki temu nasze przerwy są bardzo aktywne, a nie rozświetlone światłem sztucznym z komórek, z telefonów komórkowych.
Ogólnie to fajny pomysł, że są na korytarzu takie rzeczy.
Gramy w bilarda, w piłkarzyki, w szachy.
Są piłkarzyki, są, jest bilard i jeszcze na małej szkole też są piłkarzyki.
Często gracie tutaj na korytarzu?
Zwyczajnie to jest zajęte, ale no.
Fajny pomysł?
Tak, super.
Przedstawiciele Łukowskiego Forum Rozwoju, z którymi spotkaliśmy się w szkole podstawowej numer cztery, podsumowują miniony rok i dzielą się z nami planami na przyszłość.
Miniony dwa tysiące dwudziesty trzeci rok był dla Łukowskiego Forum Rozwoju rokiem bardzo udanym. Przeprowadziliśmy kilka projektów. Współpracowaliśmy w tym minionym roku z wędkarzami, z Erą Nowych Kobiet, z Urszulą Bancerz, która prowadziła albo pomagała nam realizować projekt dla młodzieży. Prowadziliśmy kilka przedsięwzięć i projektów związanych z aktywizacją łukowskich seniorów. To wszystko powoduje, że ten miniony rok napawa nas optymizmem na lata przyszłe. Będziemy chcieli rozszerzać naszą działalność i od współpracy ze środowiskiem seniorów będziemy się otwierali, tak jak to było w minionym roku, na nowe środowiska ze szczególnym uwzględnieniem naszej kochanej młodzieży.
Ten projekt pokazał, że mamy fantastyczną młodzież w łukowskich podstawówkach.
I jest z kim pracować, więc ja myślę, że to jest pierwszy projekt, bardzo mały projekt, ale przed nami kolejny rok, a plany mamy dość ambitne i chcemy tą młodzież jeszcze bardziej zaktywizować, bo tutaj już po rozmowie z Urszulą Bancerz, która prowadziła tą część szkoleniową, no jesteśmy wspólnie zachwyceni, że jest z kim pracować i myślę, że to jest taki pierwszy element, który daje nam ten taki nowy początek.
Projektów i możliwości oczywiście jest różnych. Czekamy na ogłoszenie pierwszych konkursów. Wiemy, że będą konkursy ministerialne z Funduszu Inicjatyw Ob- Obywatelskich, więc tam, gdzie będą się pojawiały te możliwości, mamy już ośmioletnie doświadczenie, doświadczenie w prowadzeniu projektów. Będziemy do nich przystępowali i starali się pozyskać dodatkowe środki. Miniony rok był dla tak małego stowarzyszenia rokiem rekordowym. Udało nam się pozyskać dofinansowania na projekty na ponad sto tysięcy złotych.
Oprócz tego projektu z młodzieżą, który będziemy chcieli już duży realizować w tym roku, rozpoczęliśmy współpracę z Fundacją Koci Galimatias i tutaj też zrodził się piękny pomysł na inicjatywę i będziemy również zajmować się zwierzętami w potrzebie.
Łukowskie Forum Rozwoju zapowiada realizację kolejnych działań, a co do projektu Łukowska Młodzież w Akcji, to trzeba powiedzieć, że stoły do gry w piłkarzyki trafiły nie tylko do czwórki, ale również do trójki i dwójki. Natomiast do szkół numer jeden i pięć zakupione zostały pufy, które ustawiono w kącikach ciszy.